Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bells ring. Snowing and blowing up bushels of fun. Now
Dzień dobry, dzień dobry. Witam bardzo serdecznie. Ktoś może powiedzieć, że już dawno mnie nie było. Co ten Patryk robił, że nie nagrywał. Ale po prostu nie było czasu. Teraz już ten czas jest. Kogut wywrócił mi tutaj to ogrodzenie. Zaraz je naprawimy. Muszę tam na dole dołożyć deskę, żeby się nie wywracało. I tak, moi drodzy, sprzedane zostało dwie kaczuszki rasy piżmowa, inaczej francuska, oraz jedna kaczka czubata. Skór nie przypominam sobie, by coś było sprzedane, bo tak to mówiłem o innych rzeczach. Zaczęły się nieść młode kurki. Dzisiaj zaczęła się nieść ta duża biała, która okazało się, że niesie zielonkawe jaja. Czekamy na jajka od tych panien. Te akurat są średniego wzrostu, ale to nie szkodzi. Tutaj otworzymy wejście dla kaldaków. Nie ma jajek więcej. Tutaj już gęsi mają zrobione. Tutaj mamy skrzynię, mamy skrzynię, mamy skrzynię i mamy taki tutaj budkę taką, taką, przepraszam, taką budkę. Tam mam nadzieję, że się będzie niosła Tosia, chociaż to już jest mniej dla mnie istotne. Podcięte zostały lota kogutom. Dlaczego? Dlatego, że wylatywały i kokoszki wszystkie za nimi. Te, które czują, że już kogut im jest potrzebny, nie wylatują, no ale niestety większość tak. Jest to dla mnie uciążliwe, ale nie chcę im podcinać lot. Lot, lotów, lotek. Chyba lotek, bo lot to nieładnie brzmi.
<clears throat> Lotek, o tak powiemy. Fruśka, co się stało? Żeś tutaj jest. Już wracaj, małpo zielona. No, hop. Opa. Moi drodzy, niebieska, cud. Gronostaj, cud, mokre, no niestety. Brachemka, cud. Idziemy sobie dalej. Wszystko inne cud. A może zrobimy trochę inaczej. Już siedzieć. Raz, dwa, raz, dwa. Już. Hop, hop, hop. Hop, gronostaj. Już. Dasz radę. Już. Wyjść umiesz, to i wejdziesz. Muszę poszerzyć trochę do góry te i będzie dobrze. Bo tak to kurki wchodzą, ten kogut ma problem wchodzić. Bo tak to kury nie mają problemu. A muszę tutaj szczeble dać, bo się zsuwają, jak jest mokro, ale dadzą radę. O, jak tamten poszedł, to i one pójdą. No, ruszaj się. Ruszaj się, bo chcę pokazać nowy nabytek. Nie jest to bardzo rzadkie w Polsce, ale też nie jest częste. Takie umiarkowane bym powiedział, chociaż ja nie widziałem nigdy tej barwy. Jeszcze na pewno do tej rasy dojdzie parka, nie w tym kolorze, ale w kolorze biało-czarno nakrapianym, taka biało-czarna nakrapiana. Kogut i dojdzie nam oczywiście jakaś ładna kokoszka. Wchodzimy, widzę tak, ten kogut to przyszedł tu przede mną. Rzucimy go, moi drodzy. Już rzuca się w oczy. Jestem bardzo podekscytowany. Przejdziemy sobie. O Jezu, żebym ja tu się tylko nie rozkraczył, bo będzie... O matko. Byłem zmuszony przemienić to na siatkę metalową. Niestety przez Krystiana było ciągle demolowane. Czy czemu mi tu się nie chce zawiesić? I tutaj sobie przechodzę tylko tu. Przeskakiwały mi też tu, bo tutaj się będą niosły brahmy. I przechodzimy teraz do naszego nabytku. Tutaj już połowa kurek siedzi. Nie wiem, czy widzieliście. Nowa kochinka jest. Ale to chyba widzieliście. To poidło przeprawimy.
Tutaj tylko szkoda mi tej brahmy, no niestety, ale nie chce mi się małpa wyleczyć. Nie jest chuda, bo jest bardzo nawet fajna, ciężkawa kura. Nie spada jej, przepraszam, nie spada jej waga. Ale jest taka osłabiona małpka. No i coż to zrobić? Damy jeszcze tutaj jej M-probiotyk jutro i zobaczymy, jak będzie. No i moi drodzy, nasz gość specjalny. Poznaje ktoś? Bo ja jestem z tego zadowolony. Stało się to. Nawet nie wiem jak, moi drodzy. Napisał pan, że czy ogłoszenie jest aktualne. I ja sobie napisałem, że nie przypominam sobie, o co chodzi. A zapomniałem, że wystawiłem ogłoszenie ptaki ozdobne i nie tylko. Czytam trochę w innym tytule i że chętnie zakupię kury brahmy. Pan odczytał, że ja sprzedam. No i tak się złożyło, że spytałem się, czy ma po prostu na sprzedaż. No i miałem wziąć dwie kurki i koguta, ale pan na innej działce miał, przywiózł tylko tą, bo powiedziałem, że tą wezmę na pewno. Zobaczcie, jakie to jest cudne. A tfu, tfu. Cudne. Tfu, tfu. To jest taka kochana, można ją całować, pieścić. To jest moja landrynka mała. Przyjechała dzisiaj. Możecie mu proponować w komentarzach propozycje imion pisać. Chociaż dla niej to nie wiem, jakie imię wybiorę. Jest cudna. Szukamy jeszcze kogutka, szukamy kurki i jakiejś jeszcze kur, żeby tych brahm było dużo. No, będziesz moja pieszczocha. Nie pozwolę, żeby ci się coś stało, rozumiesz? Ty pewnie nie rozumiesz, ale mam nadzieję, że jakoś to wszystko z tobą będzie. Niebieska też jest naprawdę super, moje Izabelki, Iska w szczególności tutaj. Gorzej z Kaśką, gorsza jest, ale moja normalnie taka mała. Każda odmiana barwna. A co ty robisz?
Cię licho trzasło. Zaraz w pędzel. No, mi to a zaraz dostaniesz. Weź tu mi się unosić. Ara cię przesadzę. No, moją dziewczynę będzie atakować. Fajnie ferie zacząłem. Przyjazdem kurki. Jak my cię nazwiemy? Muszę całą noc pomyśleć, jak tu by cię nazwać. A tylko spróbuj, ci mówię, a tylko spróbuj dziabnąć, to zobaczysz. Jutro wyjedziesz stąd. W garze będziesz. W garze będziesz. Niedobra jaka, no. Dajcie jej od 1 do 10, no dla... A tylko spróbujesz, ci mówię, a tylko spróbujesz. No zobacz, jaka zołza, no. No zobacz, jaka zołza. No zobacz, jaka żmija, no. Żmija! Nie będzie Kalina, tylko żmija cię nazwę. No. Kochiny się i brahmy na razie nie niosą. Sileczka się zaczęła nieść. Zaczęła się Tośka nieść. Czekamy na więcej jaj i na to, aż usiądzie. Teraz czy ja stąd wyjdę, się zaraz przełamę. Sileczek tutaj miejsca sporo jest na sileczki. No ale jajka na razie zabieram, żeby po prostu nie były przemarznięte. Dzisiaj kury mi zniosły łącznie bez tych ozdobnych 13 jaj. Tak więc bardzo ładny wynik. No dajcie spokój, że ta Kalina tak mi tę moje kurkę tam zaczepia. Ładnie czubatka się niesie. Ta piękna nowa panienka. Kogut jest gnany, gdzieś już uciekł. Ale kogut jest dosyć mocno gnębiony przez mojego. Nawet grzebyk o tym świadczy. No ale no trudno, nic nie poradzimy. Depcze tą swoją kurkę, porcelankę. Wszystkie zołzy, będę wybierał gnój już. Może nawet od jutra zacznę trochę tu wybrać. Tak więc zobaczymy, jak to wszystko będzie potem się toczyło. Taki filmik, myślę, że nie za krótki, nie za długi. Ale mi się wydaje, że wystarczy. Będziemy się widzieć również w kolejnych filmach, które nie będą się na pewno rzadko pojawiać. Ja wszystkim życzę miłego wieczoru i do zobaczenia, moi drodzy, w kolejnym filmie. Cześć!